Temat jest prosty. Najtrudniej jest odebrać pakiet, a później to już leci.
Co ja to jestem po kontuzji kolana dość mocnej, także w niedzielę sobie i dzisiaj biegnę dość rekreacyjnie. Byle dobiec, zobaczymy. Taki mały test, czy noga sprawna, czy niesprawna. Także no te szóstki jak zaliczę i przeżyję, to będzie dobrze.
Aloha! Aloha! Bardzo fajnie. Troszkę przytyka tam w pewnym miejscu, ale najgorszy początek, potem już idzie.
Jak już się na górkę wlazło, to już można się sturlać.
Można potem zleźć na dół, także jest fajnie.
Jakiś pyszny góral coś nalewa, elegancko jest.
O, ale grzeje?
Grzeje.
Nie, no mówisz, że 40 V, ja twierdzę, że 30.
Od razu chce się biegać.
Tak, jutro powtórka, nie?
A myślałem, że już dzisiaj jeszcze jeden.
Nie, no bez przesady. Zobacz, on już umiera.
Hunt Run, Kotelnica i Kozienice to jest coś najlepszego, co może być!
Nasz czerwony kapturek do was biegnie, żeby was nagrać. Czy jesteście gotowi? No to uwaga! Jeszcze chwilę zaczekamy.
Nie ma jak kąpiel o poranku.
Idziemy!
Nie drzyj się!
Ogień!
Błotko idealne.
Warto było przyjechać, warto.
Się udało. Udało się. Jakby bez żelów tych na końcu od górala, to by się nie udało. Poniżej 2,5 godziny musiał przebiec. Spójrzcie tutaj. To. Uwaga, ile?
2,23, czyli 7 minut zapasu.
Tak jest.
Tak, zdobyłam ten medal.
My się tarzaliśmy po kałużach, żeby jakikolwiek brud był po prostu na nas. Nie?
A, w taki sposób.
Tak, tak.
Czyli więcej wody na następny raz?
Tak, tak.
Zjeżdżalnię. Ja przez cały bieg czekałam właśnie, w którym momencie będzie ta zjeżdżalnia, bo ja zapamiętałam ją z tamtego roku.
Przepraszam bardzo, najlepszą odpowiedzią jest cytrynówka.
A tak, cytrynówka. Tak, w zeszłym roku jej nie było, a była zapowiadana. Ale idealnie to już była chyba połowa biegu, czy już prawie, że końcówka? Takiego powera dała, tyle motywacji, Końcówka.
Nie, sama. Przed tą zjeżdżalnią.
Mi się najbardziej podobała rodzinna atmosfera, bo przyjechaliśmy ekipą i ja jestem pierwszy raz i podobało mi się takie wsparcie, bo jeden nasz kolega sobie gorzej sobie radził i wszyscy z nim zostaliśmy, wszyscy biegliśmy, trochę go dopingowaliśmy.
Stado
Tak.
I to takie...
W kupie siła, w kupie moc.
Kochamy te dziki, oni są tacy zajebiści, to jest w ogóle spartańska dzicz. Oni będą tak dzisiaj nam tutaj reprezentować wszystko, że będzie super. Mua.
Jedziemy!
Ale czad!
Bardzo fajnie, polecamy. Na przyszły rok z całymi rodzinami, z dziećmi przyjedziemy.
Wracamy, tak.
I wracamy.
Były poślizgi, przewroty, podskoki, wszystko po kolei.
Salta?
Też, ale połowicznie.
A piruety?
No nie, no nie przesadzam.
Tak, pierwszy bieg w życiu, nasza podróż poślubna, tak.
A dlaczego takie wyzwanie?
No lepiej dla sportowo, nie? Jak na poalkoholowo. My nie lubimy pić, wolimy biegać.
Najlepiej się zjeżdżało w dół.
Tak,
jak po mokrej trawie to... Po mokrej trawie albo na tyłku zjechać, albo już zjeżdżalnia, to jest najlepiej.
Pogoda dopisała, nastawienie też było dobre. Ogólnie trasa zajebista, powtórzymy na pewno za rok.
Zajebiście.
Ja wiem, przeszkody nie były jakoś takie ciężkie, nie? Jednej przeszkody mi brakowało, ale nie będę teraz do telewizji mówił jakiej, bo ustawa antyalkoholowa.
Podejrzewałaś, że coś się kroi?
Nie, gdybym wiedziała, to bym na niego zaczekała.
Czyli on tak kompletnie zaskoczenia? Nic się nie zapowiadało?
Nic, dosłownie. Tak miała być niespodzianka, ja niespodzianka.
Super, fajnie, mokro.
Udało się!
Kolejny lat z rzędu, za rok przyjeżdżamy znowu. Przyjeżdżamy?
Przyjeżdżamy!
Tak.
Dziko! Brudno, mokro! Błotniście! Super! Zarąbiście! Aloha! Dziki! Aloha! Dziki! Aloha! Dziki! Dziki! Woo!
Dziękujemy!